Po świętej Tekli będziemy kapustę siekli lub na świętej Jadwisi kapustę się kisi. Znacie te przysłowia? Zaczynam robić zapas kiszonej kapusty. Kapustę zawsze kiszę w ten sam sposób i trzymam się jednej i tej samej proporcji soli do kapusty. Kiszenie kapusty zaczynam od jej poszatkowania. Kapustę szatkuję za pomocą maszynki, ale możecie też to zrobić ręcznie. Ważne, żeby kapusta nie była grubo poszatkowana. Część kapusty ukiszę z marchewką. Marchewkę ścieram na tarce o grubych oczkach. Na kilogram poszatkowanej kapusty daję 20 gramów soli do przetworów. Kapustę mieszam z solą, ugniatam ją i ubijam dłonią, aż powstanie sok. Do ubijania kapusty możecie użyć drewnianego tłuczka. Najlepiej jest stopniowo mieszać trochę kapusty i dosypywać po trochu sól. Kapusta już puściła sok, pora ją nałożyć do słoików. Połowę kapusty nakładam do słoików. Kapustę ciasno upycham, tak żeby w środku nie pozostało powietrze, a od góry w słoiku zostawiam trochę wolnego miejsca. Połowa kapusty jest już w słoikach, a do drugiej połowy dodaję marchewkę i mieszam. Kapustę z marchewką również pakuję w słoiki. Słoiki z kapustą zakręcam i ustawiam je na tacy wyłożonej ręcznikiem papierowym. Tak przygotowane słoiki zostawiam w kuchni na 3-5 dni, a później wyniosę je do spiżarki. Kapusta na zimę zrobiona. A wy którą wersję kiszonej kapusty wybieracie? Z marchewką czy bez? Zimą kiszona kapusta będzie jak znalazł. Polecam obżarciuch. Jesteście zainteresowani nowymi przepisami lub szukacie pomysłów i inspiracji na pyszne dania? Zapraszam na nasz kanał i bloga Obżarciuch.